Dzień dobry, witam Was w dzisiejszym filmiku. Dzisiaj na Waszą prośbę będzie film o Wandzie Rutkiewicz. Wiem, e, strasznie długo to trwało, e, kiedy zaczynam spełniać Wasze prośby, ale no tak się złożyło, wybaczcie mi. Teraz będę nagrywała filmy zgodnie z Waszymi prośbami, e, o które poprosiłam w filmie e, Zamów swój portret tarotowy, to było, wiecie, parę miesięcy temu. Ja nagrałam kilka filmów na zapas z tego względu, że no, było u mnie w życiu tak, a nie inaczej i wolę mieć zabezpieczenie na wszelką okoliczność, żeby te filmy po prostu regularnie pojawiały się na moim kanale, pomimo tego, że intensywnie miałam, miałam ten czas bardzo intensywny. Teraz zaczynam spełniać Waszą prośbę i już nie gadam więcej, nic, tylko zmierzam do tematu. Wanda Rutkiewicz, urodzona w czterdziestym trzecim roku, polska himalaistka, wiecie na pewno, zaginęła w górach w Himalajach, jej ciało nie zostało odnalezione. Prosiliście mnie o jej portret tarotowy i obliczyłam go już jakiś czas temu i szukałam właściwie, gdzie ona miała może nie tyle zapisane, nie tyle jednoznacznie powiedziane, będziesz chodziła po górach, tylko aktywność sportową, bo zanim ona chodziła po górach, była bardzo dobrą siatkarką, chodziła też po Sudetach, po, była tołazem, więc tak jakby ewoluowała, tak? I szukałam jej tej aktywności fizycznej. Ma zapisaną aktywność fizyczną w karcie rydwanu. To jest najważniejsza sprawa w jej życiu, nie w portrecie cienia, tylko liczona z indywidualnego portretu. Tu jest karta rydwanu. Rydwan, ja wspominałam Wam o rydwanie przy okazji osób, sportowców, jak to się nazywa? Wyścigów, tak, samochodowych. Tam był Michael Schumacher i chyba jeszcze jedna osoba. Oni też mieli rydwan. Mówiłam Wam o rydwanie w kontekście sportów ekstremalnych, więc himalaizm też jest, jakby nie było, sportem ekstremalnym. I Wanda Rutkiewicz miała to zapisane, ten rydwan, i miała również na odrobieniu lekcji karmicznej zapisanej rydwan.
Poza tym, no ten rydwan, tylko ta jedna karta na pewno nie pchnęła ją tego. Ona, cała jej konstrukcja portretu, jej wnętrze, tak jak ona żyła, jak myślała, czym się zajmowała, co ją interesowało, to wszystko wpłynęło na, na zajęcie się sportem ekstremalnym, jakim jest wspinanie się po wysokich górach w, i nie tylko w Polsce, ale do na świecie. Ona miała również maga. Miała maga w misji życiowej i miała maga w, w karcie przeznaczenia. Miała najważniejszą sprawę w życiu już w portrecie cienia kartę świata. Miała również kilka kart śmierci w swoim portrecie tarotowym, więc słuchajcie, nie będę teraz opowiadała o konkretnych pozycjach, tak? Roz, rozbijała je na czynniki pierwsze, ale te, te karty wzięte w całość mówią o tym, że bardzo odważna kobieta, bardzo ciągnęło ją do, do tych sportów ekstremalnych, tak? Nazwę to tak ogólnie, chociaż siatkówka nie jest sportem ekstremalnym, ale widocznie dla niej było to za mało. Był, ona się w tym w pewnym momencie, tak myślę, że nie spełniała, nie dawało jej takiej przyjemności i równolegle ona chodziła po Rudawach Janowickich, potem w latach sześćdziesiątych chodziła po jaskiniach, więc naturalna to była droga ewolucji do wspinaczki wysokogórskiej himalaizmu. Właściwie wiecie, wspinaczka wysokogórska to mogą być również Tatry, ale ja mam na myśli ośmiotysięczniki. Także te wszystkie karty wzięte w całość w jej portrecie tarotowym mówią, że jej odwaga, jej chęć też ryzyka, bo jakby nie było, rydwan jest ściśle związany z ryzykiem, chęcią sprawdzenia się, tak? W tym wypadku w ekstremalnych warunkach i na ekstremalnych szlakach. Czy nie jestem pewna, czy ona chciała po prostu pokazać, że jest coś warta. Myślę, że, że tutaj o to nie chodziło. Myślę, że chodziło o sam fakt um, wspinaczki, realizacji się też sportowej swojego ciała. Poza tym ona, słuchajcie, w swoim portrecie tarotowym nie ma kart mówiących o, tych, o tym, że leci gdzieś na łeb, na szyję jak głupiec. Ona głupca odrzucała i go nie umiała. Ona ma bardzo dużo po, w, w swoim portrecie tarotowym bardzo przemyślanych kart. Przemyślanych w tym sensie, że yy, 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 w tym sensie, że wcześniej trzeba się dowiedzieć czegoś na jakiś temat, doszkolić, dokształcić, a do potem Na podstawie tej wiedzy, którą się zdobyło, realizować jakiś tam swój własny plan. Jakie to są karty? Ma kapłankę na drugim etapie życia, ma również tą samą kapłankę ma w karmie, ma kapłankę na leitmotivie, ma kartę kapłana, jak wykonać misję, ma, gdzieś jeszcze ma tego kapłana? Nie, ma tego maga z misji, więc tak, ma maga z misji, jak wykonać misję ma kapłankę i jak pracować misją ma księżyc. No tutaj ewentualnie możemy się dopatrywać, że w tym, że po prostu jej ciało nie zostało odnalezione. Nie wiadomo do dzisiaj, czy jej szczątki na pewno gdzieś tam leżą, tak, kości już teraz, ale no nie zostały odnalezione wtedy w akcji poszukiwawczej. Także to są karty, o których Wam powiedziałam, czyli ta powtarzająca się kapłanka, ten kapłan, mag. Mag również ma wiedzę, na szeroką wiedzę na różne tematy, które go interesują i potrafi um, swobodnie manewrować pomiędzy łączeniem różnych, łączeniem różnych punktów z różnych źródeł, tak aby w jedną całość stworzyć coś i pomogło mu to w jego działalności jakiejkolwiek. Więc kapłanka wie dużo. Wanda Rutkiewicz wiedziała dużo. Ona na pewno miała sporo kontaktów. No wtedy, słuchajcie, musimy wziąć uwagę, że to był głęboki socjalizm i komunizm w Polsce, więc nie było internetu, nie było swobodnych kontaktów międzynarodowych, ale takie publikacje książkowe albo, albo jej kontakty, powiedzmy międzynarodowe, wtedy kiedy ona wspinała się po górach, no bo najpierw trzeba było przejść jakąś praktykę, nie od razu lecieć do Himalajów i wspinać się bez przygotowania, trzeba było przećwiczyć swoje umiejętności, czy te mapy, topografię, meteorologię. To się, słuchajcie, wszystko wiąże z szeroko pojętą dziedziną geografii, geologia, meteorologia, topografia, morfologia, hydrologia. To wszystko są dziedziny geografii należące do ukształtowania powierzchni. Wanda Rutkiewicz, chcąc świadomie wspinać się, bo ona była świadoma, to nie było tak, że ona sobie poszła i okej, zdobyła szczyt, chorągiewkę sobie tam za, wbiła i, i super, i wracam. Nie, Wanda Rutkiewicz była świadoma, więc jak mogła w tamtych czasach bez urządzeń, które dzisiaj są dostępne, czytać pogodę, czytać, czytać góry, czytać w ogóle morfologię, tylko i wyłącznie wiedzieć dużo na ten temat. I takie kontakty, zmierzałam do tego, że jej kontakty międzynarodowe na pewno nas związała wtedy, kiedy wchodziła po górach w różnych częściach i Polski, może na Słowacji, może w Czechach. Nie wiem, czy ona wyjeżdżała powiedzmy gdzieś na, na przykład w Pireneje. No trudno wtedy było wyjeżdżać, może dostała paszport, żeby wspinać się na przykład w Alpach albo w Pirenejach. Jeżeli tak, to nie byłabym zdziwiona, bo ona ma najważniejszą sprawę w życiu w portrecie kartę świata, więc ją ciągnęło nie tylko może do kontaktów międzynarodowych, takich międzyludzkich, ale powiedzmy w tej dziedzinie um, wspinaczki do poznania innych gór. Jak można świadomie się wspinać, poznać naturę gór, poznać naturę natury, co każdy, co wiatr do ciebie mówi, z której strony wieje, w którą stronę wieje, jakie, jakie rodzaje chmur są na danej wysokości nad poziomem morza, jak zmienia się szybko pogoda, co z danej chmury może się stworzyć, czy to jest cumulus, czy to jest stratus, czy to jest cumulonimbus, czy zaraz będzie burza, czy nie będzie burzy. Wanda Rutkiewicz musiała to wszystko wiedzieć. Mimo że w źródłach nie znalazłam tego w internecie, ale sądzę, że ona y, liznęła tematu szeroko pojętej geografii nauk geograficznych, bo po prostu y, to było jej potrzebne. To jest potrzebne y, ludziom wspinającym się wysoko w górach. I nie tylko, słuchajcie, w górach y, właśnie najwyższych świata, ale również w moich Sudetach za rogiem. Wiedza, że temperatura powietrza obniża się z, każdy, z, każdym, z każdymi stu metrami o jeden stopień, więc jeśli wspinamy się na osiemset metrów nad poziomem morza albo o dziewięćset, czyli wiemy, powinniśmy to wiedzieć, że musimy wziąć zapasowe rzeczy, kurtkę przeciwdeszczową, przeciwwietrzną, bo jest zimniej, po prostu jest zimniej. No chyba że zachodzi zjawisko inwersji, ale to zdarza się rzadko, chociaż się zdarza. Dobrze, to była taka moja dygresja na temat szeroko pojętej geografii z różnych dziedzin, zwłaszcza meteorologii, dlatego że to się bezpośrednio wiąże z, ukształtowaniem terenu, geomorfologią naszej Ziemi i Wanda Rutkiewicz musiała być tego świadoma, jestem tego przekonana. Ona ma za dużo kart mówiących o tym, o wiedzy. Kapłanka wie dużo. Ona nie musi o tym mówić, że ona to wie. Ona po, prawdopodobnie popatrzy w niebo, zobaczy, z której strony wieje wiatr yy, i ona czuje, że zaraz będzie, powiedzmy, zmiana pogody. Natychmiast, w ciągu dwóch minut może się w górach zmienić pogoda. Yy, warunki mogą się zmienić, więc kapłanka to wie. Kapłanka nawet, słuchajcie, nie musi w pewnych momentach mieć wiedzy książkowej, naukowej, ale ona wie to też z praktyki. Ona to wie. Ten kapłan, który, którego ona ma w portrecie, to już jest wiedza typowo książkowa, wiedza naukowa. Być może ktoś ją uczył też, tak? Musiała mieć jakiegoś przewodnika na początku. No ludzie, którzy zaczynają chodzić po górach, no na początku nie chodzą, to się chodzi, wiecie, albo w parach, albo w grupie, żeby poznać, poznać po prostu góry, szlaki, yy, ukształtowanie terenu, roślinność, yy, możliwość zejścia, kiedy zejdziesz ze szlaku, nagle znajdziesz się pośrodku drzewa, yy, lasu, znaleźć yy, drogę powrotną. Yy, Tego wszystkiego yy, uczą się ludzie naturalnie, którzy mają coś wspólnego z górami, mieszkają w górach, albo ludzie, którzy są pasjonatami gór i uczą się tego w praktyce, tak? W teorii, ale również w praktyce. Mag tą teorię, którą przekazywał, powiedzmy, Wandzie Rutkiewicz kapłan i jej wewnętrzna ta wiedza, taka, powiedzmy sobie, znikąd, skądś, ze wszechświata, ten mag korzystał, tak? On potrafił to łączyć, te wszystkie elementy, pozornie może nawet nie do, nie do połączenia i pozornie niepasujące do siebie. Dobrze, jeśli ona miała takie cechy w swoim portrecie tarotowym, albo takie karty, które wskazywały na takie cechy, dlaczego, dlaczego nie wróciła? Nie wróciła z Himalajów. Tutaj jest kilka, słuchajcie, myślę, że przyczyn. Ona ma również śmierć w swoim portrecie tarotowym. Może ta kilka tych kart śmierci mówić o jej śmierci fizycznej, czyli niewytrzymaniu organizmu na, w tak ekstremalnych warunkach. Ona śmierć ma na lekcji karmicznej, ma śmierć na wnętrzu i śmierć w portrecie cienia maksymalnych możliwości do osiągnięcia, gdy wykorzysta potencjał. Możemy wziąć to pod uwagę, że ta karta śmierci zrealizowała się u niej po prostu fizycznie. Natomiast ona na pewno wzrastała wewnętrznie, wzrastała duchowo, obcując z górami. To było dla niej widocznie bardzo istotna dziedzina życia i ona też rozwijała się dzięki temu. Jej horyzont się rozszerzał, bo ja mówiłam o karcie śmierci w moich dwóch poprzednich filmach właściwie o samej karcie śmierci jako takiej w Arkanach Wielkich. Tutaj odsyłam Was. I nie nagrałam film, kiedy byłam na warsztatach umierania, więc to się dla mnie osobiście wiąże jedno z drugim. I dlatego mówię Wam o tym w tym kontekście i w kontekście Wandy Rutkiewicz. Ona ma również wieżę na komforcie karmicznym. Jeśli cofniecie się do filmu o Tomaszu Mackiewiczu, on również miał wieżę. Ja tą wieżę u osób, które mają coś wspólnego z górami, kojarzę z samymi górami. Wieża jest jakby nie było górą. Dla mnie to jest oczywiste. I może rzeczywiście jest jakiś podtekst tej wieży, że śmierć w górach. Razem ze śmiercią, konfiguracją ze śmiercią w, w, w lekcji karmicznej i na wnętrzu i maksymalnymi możliwościami do osiągnięcia, gdy Wanda Rutkiewicz wykorzysta swój potencjał, jest śmierć. Razem z wieżą może to rzeczywiście mówić o y, po prostu zginięciu, zaginięciu w górach. Co jeszcze Wanda Rutkiewicz ma, y, co ewentualnie mogło ją y, ubić? Ona ma słońce na strefie destrukcyjnej, ale to samo słońce ona ma w świadomości u siebie w portrecie indywidualnym. Czyli Wanda Rutkiewicz była przede wszystkim optymistką, była osobą na pewno często się uśmiechającą, ciepłą do ludzi, nawiązującą dobre kontakty międzyludzkie, chociaż ona czasami miała problem z bliskością, musiała mieć problem, ale czuła się odprężona, kiedy te relacje międzyludzkie były w porządku, takie harmonijne. Natomiast to słońce z, ze strefy destrukcyjnej u niej w portrecie cienia, nie wiem, czy ją pchnęło do końca, do takiego maksymalnego ryzyka, dlatego że słońce jest w negatywie niezauważeniem problemów. Ale z drugiej strony Wanda Rutkiewicz ma głupca na pozycji wcienia, czego nie rozumie i rzuca, więc ona nie była lekkomyślna, ona nie była bezmyślna. Ale, ale to słońce na strefie destrukcyjnej akurat w tym momencie, kiedy o, ona po prostu stwierdziła, że na przykład przeczeka noc w tym miejscu, w którym ten jej towarzysz wspinaczki ją opuścił, nie wiem dokładnie jak to było, ale ona tam chciała przeczekać noc.
I kiedy słońce wstało, o wschodzie słońca rozpocząć znowu wędrówkę. Może słuchajcie, właśnie ta noc, brak tego słońca, tak? To znaczy strefa destrukcyjna słońce. Teraz w tym kontekście kojarzy mi się, że słońca wtedy nie było, bo to była noc i ona czekając na wschód słońca może po prostu podjęła złą decyzję. Może ten brak słońca yy, wtedy, czyli ta noc, yy, kiedy ona tam chciała przeczekać, chciała, no nie wiem, się przyczaić i zaatakować znowu tą górę, yy, kiedy dzień, kiedy wstanie dzień, no stało się dla niej yy, tragiczne w skutkach, czyli no umarła, nawet nie zaginęła, ja mam wrażenie, no po prostu tej nocy umarła. Tak wygląda portret tarotowy Wandy Rutkiewicz. Nie chcę opowiadać Wam o niej w kontekście jej życia prywatnego, jaka ona była, bo myślę, że dobrze byłoby skupić się tylko i wyłącznie na tej jej działalności, na tej jej pasji wspinaczki wysokogórskiej. I ona ma też kartę gwiazdy, słuchajcie, i gwiazda razem ze światem, razem z tą wiedzą jej, o której wspominałam. Myślę, że ona kochała. Myślę, że ona po prostu tak najzwyczajniej w świecie kochała naturę, kochała góry, kochała geografię. No bo to wszystko się wiąże z naturą. Geografia wiąże się z naturą. Dobrze, to było wszystko z mojej strony. Dziękuję Wam za uwagę. Za tydzień albo dwa tygodnie jeszcze zobaczę, jak to będzie. Będę realizowała na Wasze prośby opowiedzenia o osobach w kontekście ich portretów tarotowych. Dziękuję Wam, to było wszystko. Na razie, do zobaczenia.